Wojskowy Zakład Lotniczy numer jeden oraz firma Lockheed Martin otwierają linię produkcyjną kontenerów startowych pocisków rakietowych Patriot Advanced Capability P A C trzy Missile Segment Enhancement M S E. Powstanie linii produkcyjnej jest efektem realizacji programu offsetowego Wisła oraz efektywnej współpracy zakładu z firmą Lockheed Martin. Pragnę podkreślić, że spółka podjęła szereg działań, wykonała bardzo dużą pracę, umożliwiając wejście w łańcuch dostawców koncernu Lockheed Martin oraz rozwój współpracy pomiędzy obiema firmami. Między innymi Wojskowy Zakład Lotniczy numer jeden pozyskał certyfikat rządu Stanów Zjednoczonych oraz firmy Lockheed Martin na produkcję elementów systemu Patriot w standardzie P A C trzy M S E. Również dzięki kompetencjom w zakresie struktur kompozytowych oraz nowo powstałej linii produkcyjnej możliwe było tworzenie linii produkcyjnej wyposażonej w najnowocześniejszą technologię i sprzęt pozwalający produkować kontenery startowe pocisków P A C trzy zarówno w pierwszej fazie, jak i w drugiej fazie programu Wisła.
Polski przemysł obronny musi rosnąć, musi się rozwijać i przykład współpracy międzynarodowej, w szczególności współpracy ze Stanami Zjednoczonymi, jest najlepszym przykładem tego, że tak się dzieje. Dzieje się tak na wielu frontach. Można powiedzieć kolokwialnie, że te małe cegiełki, które są cyklicznie dokładane, budują ten wielki, silny mur, który ma stanowić o obronie naszego kraju, nie tylko jako wschodniej flanki NATO, ale przede wszystkim naszego kraju jako naszej niepodległości.
Te inwestycje, szczególnie tu na Lubelszczyźnie, wysokie technologie są potrzebne nam jak tlen. Ich musi przybywać, dlatego ogromnie się z tego cieszymy, że tak wysoce te, te, taka wysoka technologia udało, udało się sprowadzić tutaj na Lubelszczyznę do Dęblina. Dęblin to taka nasza trochę stolica, którą kojarzymy z wojskiem. Zawsze każdy o tym wie, że najwięcej wojska i, i, i najlepsi lotnicy są w Dęblinie. Także cieszę się z tego ogromnie, bo to też jest dowód tego, że mamy zakłady, które potrafią, potrafią dojść do takiego poziomu, żeby móc współpracować z takimi potentatami w skali światowej.